Cześć kochani, tu Anti z kanału antiCreativity. Dzisiaj przychodzę do Was z krótkim filmikiem na szybko. Prezentuję Wam dwie kartki popup. Ta jest po lewej stronie jest wykonana z tutorialu Ani Tworzy z okazji Światowego Dnia Scrapbookingu. Już mieliście okazję zobaczyć kartkę z tego tutorialu. A natomiast ta druga jest zainspirowana kartkami Jennifer McGuire. Też Wam wrzucę link w opisie, sobie zobaczycie. Zaczniemy może od tej kartki. Ona jest wykonana z kolekcji piątku trzynastego Garden of Books. Tutaj mamy na górze elementy do wycięcia. To różowe koło, mimo że tak bardzo pasuje w kolorystycznie w kolekcję, to jest kolekcja Mała Dziewczynka też od piątku. Tutaj mamy z tyłu po prostu tylko logo. Z przodu napis dziękuję, bo to jest kartka z podziękowaniem, docelowo będzie. I tutaj się otwiera. No i w środku widzimy taką scenkę. Tutaj mamy dwa fotele, książki, jakąś roślinkę, stoliczek właśnie z ołówkiem i z kubkiem na kakao. Taki idealny dla każdego książkoholika. Tutaj te elementy popup są na folii acetatowej, jak widzicie. Powiem Wam, że ciężko było, żeby to tak się przykleiło ładnie, dużo ciężej niż papier papier, ale jakoś dało radę. Nie widać tego klejenia, musiałam ratować w dwóch miejscach, ale też tego nie widać, także myślę, że cała praca jest dość udana. Tutaj oczywiście z przodu będzie miejsce na jakieś życzenia. Można, jak, je, jak to dobrze ugryźć, to to można w formie dywanu zrobić, wiecie. Te życzenia, jak się, jak się wydrukuje, to jakoś tak ozdobić, że niby dywan to będzie wyglądać, także zobaczymy, jak, jak mi to wyjdzie ostatecznie. I druga karteczka, też popup, chociaż zupełnie inna. To jest kolekcja też piątku trzynastego, Till We Meet Again. Tutaj wykrojnik z Craft and You Design. Zobaczycie go w najbliższym haulu zakupowym, który będzie pod koniec miesiąca. Tą dużą kolekcję też całą tam pokażę. Z tyłu też tylko moje logo, bardzo proste. Ja raczej nie lubię takich wkładek dość wypukłych. I ona się otwiera w ten sposób. I tutaj mamy na górze napis spełnienia marzeń, a w środku taką scenkę z samolocikami. Tutaj mamy, widzicie, samolociki, jakieś balony w tle, wszystko na takich y, chmurkach. Samolociki wycięte są zarówno z dużej, jak i z małej kolekcji. Kwiatki są z dużej. Tutaj też mamy arkusz w chmurki. Tą pracę zgłoszę na konkurs Latawce Dmuchawce Wiatr od piątku trzynastego. No i tutaj macie właśnie. Przez to, że ten samolocik też jest właśnie na folii acetatowej, to jakby unosił się w powietrzu, bo ta folia się nie rzuca aż tak bardzo w oczy na żywo.
No. I ona nam się właśnie też rozkłada tak. Tu Wam pokażę może z boku, jak widzicie. To jest dokładnie mięsień ten popup, taki zwykły. Także tutaj technologia jest dokładnie ta sama, co w tej mniejszej kartce, tylko tutaj jakby jest cała kartka w ten sposób zrobiona, a nie tylko mały elemencik. Także dziękuję za oglądanie dzisiejszego szybkiego filmiku i zapraszam Was do kolejnych.